Chcesz się nauczyć polskiego alfabetu i poprawnej wymowy liter? To dobrze trafiłeś. Czytankowo dla dzieci zaprasza. Alfabet. Wymowa polskich liter. A, O, B, C, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, Eł, M, N, N, O, O z kreską, P, R, S, S, T, U, W, Y, Z, Z, Ż. A teraz spróbujcie powtarzać za mną. A, O, B, C, C, D, E, E, F, G, H, I, J, K, L, Ł, M, N, N, O, O z kreską, P, R, S, S, T, U, W, Y, Z, Z, Ż. I jeszcze raz. A, O, B, C, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, Ł, M, N, N, O, okreskowane, P, R, S, S, T, U, W, Y, Z, Z, Ż. I jeszcze raz w szybszym tempie. A, O, B, C, C, D, E, N, F, G, H, I, J, K, L, Ł, M, N, N, O, O z kreską, P, R, S, S, T, U, W, Y, Z, Z, Ż. I jeszcze raz. A, O, B, C, C, D, E, N, F, G, H, I, J, K, L, Ł, M, N, N, O, O z kreską, P, R, S, S, T, U, W, Y, Z, Z, Ż. Mam nadzieję, że film pomógł Wam w nauce alfabetu. Życzę Wam samych piątek i szóstek na sprawdzianach szkolnych. Napisz o tym w komentarzu. Pa, pa, do usłyszenia.